Zaczynam. Światło, to też jest takie światło, że... A, włączyłeś tam to światło? Jakub, włącz światło na chwilę i akurat Ania pójdzie z tobą na chwilę, usiądźcie tylko na tym, żebym ja zobaczyła, jak biało odbiera. Usiądźcie sobie na mnie, nie...
Cześć. Co słychać u Ciebie?
Spoko, fajnie.
Mm. Fajnie jest, że podczas takich rozmów wchodzą bardzo fajne tematy i nie każdy może w tym momencie być w jakiejś fajnej super nastroju, w kondycji, tak, w sytuacji życiowej i tak naprawdę nieświadomie pomagamy sobie nawzajem i to jest dla mnie coś niesamowitego. Dlatego właśnie chciałem zapytać, czy zwracasz uwagę w ogóle na takie rzeczy, jak tak naprawdę pomagasz ludziom? No bo tak właśnie tak pytam też, bo ostatnio zauważyłem, że nawet takie proste rzeczy jak zwykłe powiedzenie komuś dzień dobry, po prostu tak o, czy zwykłe obdarowanie kogoś uśmiechem, tak po prostu bezinteresownie. To dla nas jest to tak naprawdę bardzo niewiele, a dla tej drugiej osoby może być to dużo, bo nie wiemy, w jakiej sytuacji ta osoba w tym momencie jest. Tak naprawdę.
Ale wiesz co, ja zauważyłam, że ludzie są tak niechętni do, może nie, źle to ujęłam, że niechętni, ale tak dalekie jest im pomaganie drugiemu człowiekowi, że jak ja próbuję się do kogoś na przykład na ulicy uśmiechnąć, to on się przygląda na mnie i myśli sobie, to chyba jakaś jest nie bardzo.
No.
Właśnie lubię uśmiechać się i pomagać w takich sytuacjach, w których może nikt inny by tego nie zrobił. No tak, pomagam dzieciakom, pomagam koleżance, która ma niepełnosprawne dziecko.
Okej.
I to mi daje chyba najwięcej szczęścia. Bardzo to lubię i cieszę się z tego.
To już tak się nagrywa. Faktycznie tak można. I sam sprawy takimi rzeczami.